O, ale Wisła. O, Adi akurat tam siedzi. Podejdę do niego. Czemu by nie? Siema, Adi. A, przyszłem sobie.
No super, widzę, że za zbieg okoliczności.
Tak, bieg okoliczności. No.
I mamy chyba święty spokój od tych wszystkich
No. Mamy jakiś...
nieustraszonych jakichś czarowników.
Ło. No.
Ale powiem ci, nie jest ciekawie.
No.
Czy ty może zauważyłeś tu coś dziwnego?
No, widzę, że nie wiem, woda jakoś tak dziwnie faluje, coś takiego, nie wiem.
A nie, nie chodzi o fale. Fale są chyba normalne. Chyba.
Aha.
Ale woda jest wyżej.
No to zdecydowanie.
Wczoraj była niższa.
No. Na pewno wczoraj była niższa.
Nawet się z Puszkiem kontaktowałem i w zasadzie krąży taka legenda,
No.
że ponoć pod tą wodą, pod naszą zabrudzoną strasznie Wisłą, ponoć jest jakieś królestwo. Ale ja bym w to nie wierzył.
Co? No. Ta, na pewno tam jest królestwo, pod taką brudną wodą naszą, no.
<laughs> No, nie wiem.
Ta.
Albo to sobie Puszek jaja robi.
No. Ciekawe. Może faktycznie jest, ale wątpię.
I ponoć są tam ponoć kałamarnice, które ponoć miliony lat temu chciały zatopić cały świat.
Ta, na pewno tak było.
Nawet wody na ziemi nie wystarczy, by zalać połowę.
Za dużo przygód już widzieliśmy na swoich oczach.
No.
No.
Ja nie. Ja mam dosyć jakichś dziwnych legend.
Ta puszka szczególnie. Ja.
Trochę tak, przyznaję, jest go za dużo ostatnio.
No. No zdecydowanie jest to wyższa woda.
Jest, kurczę, jest jak taki stary dziadek, który tylko popycha, by coś robić. By nie siedzieć w domu.
No. No, wątpię, że tam coś jest. Na dole.
A co mogło zaszło? Zresztą nie mamy jak sprawdzić.
No nie. <laughs> Ja tam nie wchodzę, jest za zimno. Znaczy teraz troszeczkę cieplej się zrobiło, ale jest dalej zimno.
I brudno.
Tak. Nie chcę wchodzić do tej brudnej wody. Poza tym.
O, Puszek dzwoni. Siemanko.
Siema.
Znowu będziesz bredzić o tych podwodnych kłamstwach.
Macie iść na przesiekę i sprawdzić, bo coś dziwnego się dzieje. Woda się podnosi.
Ale po co?
No właśnie.
Po co, po co, po co? Ja się nie angażuję w jakieś sprawy, które nie istnieją.
No.
Dobra, dobra, idę na przesiekę sprawdzić. No dobra, jesteśmy niby. O, super. Nasz szałas.
Ta.
Wielki szałas. Zniknął.
Ale co tu jest podejrzanego? Przesieka jak przesieka. Nie zmieniła się chyba wcale.
No właśnie.
No dobra, tu jest trochę piachu i może jest zima, ale... Może pójdźmy w tamtą stronę. Nie widzę, żeby miał być tu jakiś problem. A jeśli już jakiś by... To my wszystko naprawimy. Dobra, może jest troszkę wyżej. No po tych deszczach, tym śniegu. Denerwował mnie ten śnieg, ci powiem. Jeżdżenie na hulajnodze odpadło na chyba 2 miesiące.
To może jak to normalnie.
Nie wiem, co się może stać. Co? Nieustraszony przemienił się w jakąś wodną kreaturę i teraz będzie nas oblewać wodą?
No.
Będziemy się bawić, kurczę, w laną sobotę.
No.
Albo ulaną sobotę.
Nie wspominaj.
<laughs> Ciekawe, co się z nim stało. Ja już nawet nie pamiętam, jak się robiło złotego liścia. A, nie jest to już potrzebne. Komu to potrzebne jest? A coś tu się niby miało dziać i co?
No i jak zwykle też nie. Nie no, nie jak zwykle.
<laughs> Jak zły. Wiesz co? Chociaż w zasadzie z tego, co pamiętam sprzed roku, to zawsze, kiedy nie wierzyliśmy Puszkowi, kończyło się to na tym, że takie powiedzenie Puszek ma zawsze rację.
Kogoś domu. Pamiętam.
No. Nie pamiętasz, jak się robiło, czekaj, co to było. A, tornado.
No, nie wiem,
<laughs> Tak po prostu, tak przyszło. Złoty, kurczę, zielony czarodziej i wyczarował.
tak, to był fajny. No, przygoda.
Się skończyła. No. Słyszysz to?
No słyszę.
Nie chodzi mi tu o drzewa, czy jakieś, nie wiem, jakieś dziwne rzeczy, ale jakbym słyszał wodę.
No.
Może to szum liści, ale tu są drzewa iglaste. No zapomniałem, mamy zimę, liści nie ma. Na logikę. No ale... Nie wiem. No i co tu jest niepokojącego? Widzisz coś?
Nie wiem. Nic aż tak nie ma. Co?
Wiesz co?
O kurde. No to...
Może to my już pójdziemy.
Tak. Może troszeczkę szybciej.
Dobra. Czyli tradycyjne powiedzenie, Puszek ma zawsze rację.
Tak.
Zacznijmy mu kiedyś ufać.
No. Ja. Szybko.
Zdecydowanie lepiej przeżywać takie przygody w wakacje.
No.
Można popsuć.
O.
Nie żeby coś, ale ono rośnie.
Czekaj, zobacz. O jeju. O nie, z górki. Będzie szybszy rozpęd. O. O. Jeju.
Skomentuję to w jeden sposób. Nie ma kondycji.
No.
Udało się uciec.
O jeju. To nie musieliśmy uciekać trochę.
Super. Nie ma to jak tsunami w lesie.
<laughs>
To tak znikąd.
I znowu Puszek miał oczywiście rację. Jak?
O nie, Puszek dzwoni.
Oho.
Wiesz co? Nie przyznajemy się do tornada. No, bo Boże, jakiego tornada, tsunami.
Dobra.
Okej, odbieram. No Puszek, sprawdziliśmy tą całą przesiekę. Każdy centymetr kwadratowy przeszliśmy, nic nie ma. Ale skąd ty wiesz, że tam było tsunami?
Wiem o wszystkim, przeszło tsunami, a wy uciekaliście jak zmoczone baranki.
On wie?
Mam kamery w całym lesie, więc wiecie, nie
On ma kamery w całym lesie.
Co?
możecie mnie okłamać, bo i tak znam prawdę.
I widział, jak uciekaliśmy jak zmoczone baranki.
<laughs> Ja.
Dobra, rozłączam się. O nie.
Naprawdę.
Będzie opiernicz, czuję to.
Co?
Okej, czyli w ferie znowu będzie trzeba ratować komuś dupę, świetnie.
No. Tak. Dzień jak co dzień.
Czekaj, wysłał mi coś. Boże, po co mu zakładałem Facebook? To nie wygląda ciekawie.
Poka.
Według jego badań, ta cała legenda o tych kałamarnicach tam pod wodą, według jego teorii i według jego badań, to woda w przyszłym tygodniu będzie tak wysoka, że tylko najwyższe budynki na Stogach przetrwają.
O. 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 O.
Czyli chyba tamte.
No, jeszcze wieżowiec cud.
Chyba może zacznijmy mu chyba wierzyć.
No.
Czyli wpakowaliśmy się w jeszcze większe kłopoty.
Tak.
A można było w ogóle nie wychodzić z domu i... A nie, zapomniałam, on ma kamery w całym lesie.
No.
Co to za pomysł i z czyich to pieniędzy idzie?
Ciekawe ile pomieści się tam ludzi.
Mam nadzieję, że nie z moich.
Wiesz co? Mam wrażenie, że co z tego, że będzie wystawać, ale wątpię, żeby... No, jeszcze ten wiatr. Wstawiam, że to No nie. To jest jakiś żart. Czy widzisz? Boże, tornado? Jeszcze czego?
Yeah.
To może za chwilę tajfun z lawy.
No.
Aha, czyli tak. Tam w zasadzie jest tsunami.
No.
Tu jest tornado.
No to super.